Cześć, jestem Maciuś i to jest mój pierwszy odcinek. No, tak, to jest mój pierwszy odcinek. I chciałem powiedzieć, że to jest mój pierwszy odcinek i będę nagrywał takie rzeczy jak jak na przykład na przykład będę nagrywał, na przykład będę nagrywał F N A F Undertale, to moja ulubiona gra, gierka, super, pozdrawiam Tobiego Foxa, y, y, no, y, albo Ma- Minecraft, albo Roblox, albo Fortnite, więc y, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i zostawienia łapeczki w górę, bo ja naprawdę chcę łapec, ja, ja chcę łapeczki i suby, bo ja ja marzyłem, żeby zostać popularnym. Naprawdę. Więc zostawcie subika i lajka, bo to mnie bardzo motywuje w ogóle yy, do nagrywania dalszych odcinków i za niedługo zrobię live'a. I chciałbym wam powiedzieć, że za niedługo opublikuję moją piosenkę. Nawet może dwie piosenki albo więcej. Pierwsza będzie się nazywała Trzymaj Shift. Wziąłem ją stąd, że jak grałem sobie w Minecrafta na Bedwarsach, to musiałem się podbudowywać do góry, nie? I trzeba ciągle trzymać shift, bo jak nie, to spadniesz, nie? To ja ciągle krzyczałem trzymaj shift i wreszcie zrobiłem z tego piosenkę. Więc ym, fajnie by było, gdybyście y, miło zaczekali. Za niedługo jeszcze chyba dzisiaj zrobię live'a. Więc ym, jak mówiłem, zapraszam do subowania, ym, komentowania, lajkowania, ale dajcie mi dobre komentarze, ok? Dajcie mi dobre komentarze, bo, bo ja nie lubię hejtów. No i w ogóle, no ja, ja, ja chcę dobre komentarze, ok? Dajcie mi dobre komentarze. Yy, więc to, to chyba na, na tyle w tym odcinku. Więc do zobaczenia. Hejos!